Czy wiesz, że negatywne opinie w Google mogą odstraszać aż 94% potencjalnych klientów? Tak właśnie wynika z badania niedawno przeprowadzonego przez firmę Bright Local. Co do zasady, każda jedna gwiazdka to mniej klientów, mniej sprzedaży i pogorszenie reputacji Twojego biznesu. Ale na spokojnie. Pokażę Ci dzisiaj dokładnie, jak krok po kroku radzić sobie z negatywnymi opiniami w Google, by nie tylko chronić swoją reputację, ale wręcz wykorzystać te opinie na Twoją korzyść. Swoją drogą, nazywam się Wojciech Dąbrowski i od 8 lat pomagam firmom na różnych rynkach, w różnych branżach zwiększać ich widoczność w internecie dzięki skutecznemu marketingowi internetowemu. W Sopi.pl pracowaliśmy z ponad 270 firmami z różnych branż, którym pomogliśmy skutecznie zwiększyć ich widoczność w wynikach wyszukiwania Google, dzięki czemu pozyskują coraz więcej klientów. Na podstawie wszystkich danych, które posiadamy, wiemy, jak działać w internecie, aby klienci sami Cię znajdowali, nawet mimo takich trudności jak negatywne opinie. Teraz podam 5 kluczowych kroków, dzięki którym poradzisz sobie z negatywnymi opiniami w Google, odzyskasz zaufanie klientów i zwiększysz swoje szanse na zdobycie nowych odbiorców. Fundamentalne pytanie, które zadaje sobie wielu przedsiębiorców, jest takie, czy zawsze można usunąć negatywną opinię? Nie każdą negatywną opinię da się z Google'a usunąć. A wiele osób myśli, że Google automatycznie usunie opinię, którą się zgłosi. A prawda jest taka, że Google usuwa opinie tylko wtedy, gdy naruszają ich zasady. Na przykład, jeśli zawierają wulgaryzmy, spam, reklamę konkurencji albo są ewidentnie fałszywe i sprzeczne z rzeczywistością. Więc jeśli opinia jest zgodna z regulaminem Google'a, niezależnie czy Ci się podoba, czy nie, zostanie. W tym kontekście sprawdź wytyczne dla wizytówek. Link znajdziesz w opisie. Nie wiesz, jak zgłosić opinię, przez co czujesz się bezradny wobec negatywnych komentarzy? Zaloguj się do swojego konta Google Moja Firma, znajdź swoją wizytówkę, przejdź do sekcji opinii, znajdź konkretną opinię, którą chciałbyś usunąć, kliknij w trzy kropki obok, następnie wybierz zgłoś naruszenie i opisz, dlaczego ta opinia łamie zasady. Na przykład, że to spam albo kłamstwo. Google rozpatrzy tego typu zgłoszenie w ciągu kilku dni. Firma Bright Local niedawno przeprowadziła badanie, w którym dowiodła, że aż 82% klientów czyta opinię przed wyborem usług danej firmy. Więc szybka reakcja jest tutaj kluczowa. Niestety, czasem zgłoszenie negatywnej opinii nie wystarcza, aby zniknęła ona z internetu. Rozwiązanie? Odpowiedz publicznie na tę opinię w sposób profesjonalny i zaproponuj realne rozwiązanie problemu. Na przykład: przepraszamy za problem, skontaktuj się z nami, aby to wyjaśnić. Oczywiście możesz to zdecydowanie rozwinąć na podstawie kontekstu danej sytuacji. Warto też spróbować prywatnie poprosić autora tego komentarza o jego usunięcie, jeśli uda Ci się złagodzić sytuację. Jednak co bardzo ważne, nie oferuj żadnych nagród za usunięcie negatywnej opinii. To wbrew zasadom Google'a i może bardzo łatwo narazić Cię na kary, takie jak na przykład usunięcie Twojej wizytówki z internetu. Właściwie, czy warto w ogóle usuwać negatywne opinie? Usuwanie negatywnych opinii jest generalnie dobrym pomysłem, ale czasem może przynieść więcej szkody niż pożytku. Więc zamiast dążyć do usuwania każdej negatywnej opinii, warto pomyśleć nad stworzeniem strategii do zarządzania Twoją reputacją. Odpowiadaj na komentarze, pokazuj, że zależy Ci na klientach i zachęcaj zadowolonych klientów do zostawiania opinii.
Bądź aktywny. Google premiuje wizytówki, które cieszą się aktywnością właścicieli firm. I co w tym kontekście jest bardzo ciekawe, są takie badania, które dowiodły, że firmy z mieszanką opinii pozytywnych i negatywnych są postrzegane jako bardziej autentyczne, pod warunkiem, że negatywnych opinii jest mniej niż 20%. Jest to badanie firmy Review Trackers z 2024 roku. Także co do zasady, oczywiście, jeżeli masz negatywną opinię, warto ją próbować usunąć, ale jeżeli się to nie uda zrobić, po prostu kulturalnie odpowiadaj na tę opinię, dąż do rozwiązania problemu, nie łam zasad Google'a, a będzie dobrze. Teraz już wiesz, jakie są plusy i minusy usuwania opinii Google oraz jak to zrobić. Też już wiesz, że czasem nawet negatywne opinie można obrócić w coś pozytywnego. Na przykład pokazując to, że odpowiadasz na zapytania klientów, że dążysz do rozwiązania ich problemów, co może budować Twoją autentyczność i że zależy Ci na tym, żeby Twoi klienci byli zadowoleni. Kluczowa jest jednak odpowiednia strategia zarządzania Twoją reputacją w internecie. Chcesz się upewnić, że Twoja wizytówka Google działa na Twoją korzyść? Umów się na bezpłatną konsultację z jednym z członków mojego zespołu, kliknij w pierwszy link w opisie tego filmiku, a przeprowadzi Cię on przez audyt Twojej wizytówki i sprawdzi, co można poprawić, abyś rzeczywiście poprawił swoją reputację w internecie, zwiększył widoczność swojej wizytówki i pozyskiwał dzięki temu więcej klientów. A jeśli już ogarnąłeś temat opinii w Google, obejrzyj koniecznie ten film, w którym opowiadam, w jaki sposób poprawić SEO w lokalnym biznesie. Linki oczywiście znajdziesz poniżej. Koniecznie zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać więcej informacji na temat skutecznego marketingu dla Twojego biznesu. Do zobaczenia!